Czy Stanley Pines już umarł? Ostatnimi czasy na YouTube pojawiło się wiele filmów odnośnie śmierci Stanleya. Sami twórcy potwierdzili tezę, że jedna z głównych postaci umrze. Cytując Alexa Hirsch'a, pewna postać w sezonie drugim nie przetrwa.
Wszyscy skierowali się na Stanleya Pines ze względu na liczne sceny, które na to wykazują. Między innymi gdy w epizodzie Such Opera widzimy pacynkę Stana, która leci, paląc się. W Headhunters rzeźba woskowa miała zamiar zabić Stana. Pozbawiła życia jednak tylko podobiznę, a w jednym z kolejnych momentów mamy okazję zobaczyć stopiony posąg. Natomiast The Love God, balon z twarzą Stanleya spada ku ziemi.
Co jednak było najdziwniejsze, w jednym z odcinków możemy usłyszeć, jak Stanley po uratowaniu Mabel i Dippera mówi: Dzieci, gdybym umarł, dopilnujcie, żeby mój grób był większy od grobu Forda. Dziwne było również to, jak w jednym z odcinków dosłownie wpadał do trumny.
Jak część z was wie, w okolicach lutego czy też marca pojawi się ostatni odcinek zamykający całą historię rodziny Pinesów. Całe zamknięcie składa się z trzech części Weirdmageddonu, czyli maratonu dziwactw, którego trailer możemy ujrzeć na YouTube. Od samego początku możemy zauważyć obecność wujka i to dość częstszą niż zazwyczaj. W kolejnych kadrach możemy ujrzeć mieszkańców Wodogrzmotów płaczących z jakiegoś powodu, kiedy w następnej klatce widzimy Forda, najpewniej opętanego przez Billa Cyferkę.
Stanek moim zdaniem jest najbardziej tajemniczą postacią z całego uniwersum, w odróżnieniu od Forda. Całą historię, jak i tajemnicę Forda możemy poznać dość szybko, w odróżnieniu od opiekuna Dippera i Mabel. Nieścisłości zaczynają się w odcinku, gdy poznajemy Gideosia. Stan powiedział, że niedługo będzie apokalipsa, to znaczy, że od początku wiedział o wszystkim, tak samo jak o planowanej jego śmierci. Pamiętajcie, że jest to wersja oparta na obserwacjach i nie musi być do końca zgodna z prawdą. Subskrybujcie po więcej newsów ze świata kreskówek. Zapraszam was na kanał mojego kolegi Filipa, który użyczył głosu i pomógł w napisaniu teorii. Jest to bardzo fajny gość, pozdrawiam i cześć!